Siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. Dzisiaj będziemy otwierać skrzynki, robić jakieś grube bitwy. Na samym początku przypomnę wam aktywne giveawaye cztery, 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 nie cztery, tylko cztery. Yy, przy U S P-ku pojawił się płomień, czyli szanse na zdobycie tego przedmiotu zostały zwiększone, a jedyne co musicie zrobić, żeby go zdobyć, to doładować konto z moim specjalnym kodzikiem P cztery Duch, jedyny słuszny i prawdziwy kodzik, który wam naprawdę odda. No i potrzebuję... Yy, Co, co jeszcze właśnie? Co jeszcze? Musicie mieć skończone osiemnaście lat, strona jest tylko dla osób pełnoletnich, przypominam wam o tym. Pamiętajcie, że tylko osoby pełnoletnie mogą grać na stronie. My nie mamy na dzisiejszy odcinek bilansu. Coś musimy sprzedać. I padnie to na te skiny tańsze, dużo tańsze. Mm. No i dobra, i to zostawimy sobie i z tego będziemy robić, albo dodamy jeszcze sobie tego Cyrexa. I mamy taki budżecik, fajny. Mamy też punkciki, które niedługo wymienimy. I wystartujemy od pierwszej bitwy i damy sobie, hmm, damy sobie dziesięć, ty, może nie dziesięć, może z, z osiem, z osiem tych skrzynek w standardzie. Lecimy tą pierwszą bitwę, no zobaczymy na taką przepałkę tak zwaną, jak to robił widz na turnieju. Zobaczymy bot Michael, bot Rosso, może tutaj będzie specjalny itemek jakiś, kto wie, kto wie. E, Nightwish, bardzo mi miło, że to poleciało i prowadzimy, bardzo, bardzo mi się to podoba. E, dwie berety za czterdzieści. No na razie, na razie jest ładnie, szkoda, że tutaj nie, ani tu, ani tylko po środku dało tego, e, dało to chujostwo. P P Bizon, no też słabo dosyć. No i o, jeszcze przepierdzielamy, kurde. Dobra, tutaj jak sypnęło teraz ładnie z tych skrzynek. Z tej, o i mamy, doczekaliśmy się, ale to jest tylko Gamma Doppler Phase cztery. Więc yy... dobra, pierwsza bitwa fajna generalnie, fajnie wyszła i ja bym ją zrobił jeszcze raz. Ja bym ją zrobił jeszcze raz, tylko dał się teraz w środku. E, też standardzik. Może teraz się uda. Szkoda, że tylko jeden specjalny item poleciał i to jeszcze e, Daggersy z nich poleciały. Daggersy, nie wiem jak to się... O kurwa, teraz, teraz to ładnie da. O, Shadow Daggersy znowu. Ale pierwsza skrzynka i tak sypnęło, no to też, też ładnie, też dobrze. Dobra, poczekajcie jeszcze, poczekajcie, dobra, tu... Bot do bota Michaela idą te specjalne przedmioty, jak nie wiem, jakiś magnes ma chyba. Mamy tutaj olbrzyma, olbrzym. Kurwa, czy do nas coś poleci teraz, czy nie? W tej bitwie, no fajnie by było, gdyby coś poleciało w końcu. No i leci, i co to jest? I to znowu Gamma Doppler. Czemu Shadow Daggersy tak często lecą w ogóle?
Dziwne, dziwne, że nie poleciał żaden inny skin, tylko Shadow Day Jersey w sumie trzy razy. Jeszcze na podbitkę, no i pięknie, pięknie. Od razu tu wszystko sprzedaję, lecimy dalej. E, to teraz już zrobimy sobie normalną, damy sobie dwa razy ammo case'a, damy sobie dwa razy ultra case'a, ember case'a, C cztery, lowly, plug case i to wystarczy. I gramy teraz underdoga, o nie na czterech. Mm, zagramy sobie underdoga. No i zobaczymy, no tutaj P dziewięćdziesiąt Asimov. Wiadomo, co się stało po update'cie w C S ie z tym skinem. Kiedyś był, y, warty całe pięć złotych, teraz jest naprawdę, no dużo, dużo jest naprawdę warty. I oby tak zostało, tak jak jest to teraz. To by było super, żeby nam nic nie dało, ale dobra, tutaj już czerwony skin, ten U S P będzie w kurwę warty. Chociaż no, chłopaki dojeżdżają. No ale bot Adrian tutaj coś musi trafić. Dobra, bot Rosso odjechał trochę, jeszcze bot Adrian. Rękawiczki, pięknie. Pięknie się zaczyna dziać, ale jeszcze coś musi trafić. Dobra, tu jest jakaś A W P, ale to jest Favor Dream i to jest mało, to jest mało. Ostatnia, decydująca. A niech to. Kurka wo-, wodna, ale patrzcie, ile dostaliśmy punktów. To i tak jest chyba G G. I tak wychodzimy na tym do przodu. Moje bitwy, sklep. Patrzcie, ile mamy punktów. Możemy sobie takiego Crimson Weba wziąć jeszcze na przykład takie sztyleto albo Flip Knife'a. Dobra, lecimy z kolejną batlą. Wymienimy to sobie później. Chociaż nie wiem, czy, byś, czy jesteśmy stratni na tym w ogóle. Wydaje mi się, że nie. Kurde, tu już przekroczyliśmy, ale to usuniemy tego Neon Case'a jednego. Wymieszamy to sobie. Pyk, pyk, pyk. Trzy. Albo dawaj, dobra. Tak zrobimy i damy się po lewej stronie. W standardziku lecimy. Neon Revolution. Neon Revolution, tutaj, e, rękawiczki. Także może być naprawdę ciekawe. Czy mimo, że cztery skrzynki i trochę mało ich jest, ale może być ciekawie. No i zaczyna, no ładnie sypnęło i to każdemu ładnie dosyć sypnęło. Tutaj no Trigger Discipline, no już słabiej bym powiedział. Trochę słabiej. Dobra, i tutaj teraz ta ostatnia, no coś musi dać. Kurwa, nie dało. Czemu tego nie dało Guta? Hmm. No i sprzedajemy dalej, ale... Albo poczekajcie, wymienimy sobie te punkty. Wymienimy sobie te punkty. Nam starczy i jeszcze, jeszcze coś możemy sobie tutaj... Dobra, i to P dziewięćdziesiąt. Zobaczcie. Pach. No i pięknie. To zostawiam go sobie, bo on jest Dosyć profitu ma dużo. I w sumie tak bym zostawił i grałbym dalej, ale jeszcze tego Dragon Fire, Fire'a się pozbędziemy. No i co? I stoimy w miejscu, można powiedzieć. Ten odcinek tak w miejscu stoimy. Damy sobie jeszcze raz te C S-owe skrzynki. Dorzucimy sobie, a może nie, może nie toolboxa, może tutaj gloczka byśmy sobie dorzucili, jakąś taką pojedynczą skrzyneczkę. I na buściku byśmy sobie dali może Luxurious i jakiegoś Dead Case'ika, Elegant Case'ika, o, coś takiego byśmy sobie zagrali i Underdog, ja się stawiam po prawej stronie, może mi nic nie da, może zarobimy, zobaczymy. Bot i samo, bot Rosso, proszę trafiajcie, to wszystko co najlepsze, wszystko. No i kurwa pięknie, bot i samo zaczyna naprawdę fenomenalnie. Mm. Dobra, my tu Galila mamy, ale to też jest na spokojnie. Tutaj teraz, teraz U S P-ki, czy dadzą coś? Dobra, tutaj Bot Rosso wyjeżdża już pięknie. E, teraz Bot i samo. Dobra, Shadow Dagersy. Ja mam Print Stream, ale lipa wyszło. Czemu ten Print Stream M W nam dropnął? Legion of Anubis. Patrzcie, mogą dać standard, kurwa. Kto by wiedział, że ten Print Stream nam poleci. No, Rider za czterysta dziewięćdziesiąt. No nie, no, no to już jest pozamiatane. Dobra, no trudno się mówi. Eee, bitwa w plecy.
PiratesWap. Najlepsza strona do natychmiastowej wymiany Twoich skinów. Z kodem P cztery duch wpisanym w to miejsce otrzymujesz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Jeżeli masz jakieś skiny, które Ci się znudziły, a chcesz wymienić je na jeden, który Ci się podoba, żaden problem, wbijaj na stronę PiratesWap. Zaznaczacie po lewej stronie swoje skiny, a po prawej ten, który chcecie. Następnie klikacie wymianę. Proces wymiany jest szybki i prosty. Wysyłacie skina do bota, a bot wysyła Tobie. PiratesWap tylko z moim kodem P cztery duch. Pozdrawiam, siemano.
Ale dobra, jak to nie idzie tak, to może dobra, zrobimy coś innego. Zrobi-, potwieramy sobie skrzynki tak po prostu. Eee, o, pyk. Jedną. Odda? Nie oddało. Dawno tak nie otwierałem w sumie skrzynek, e, pojedynczo. C cztery case. Odda czy nie odda? Hellfire. Da, od-, też nie. Też jest lipa. Dzisiejszy odcinek to taka lipa trochę bym powiedział. Ale dobra, poczekajcie, może uderzymy w coś grubszego. O, ja wiem, otworzymy sobie hydrę. Raz, trzy procent. Dobra, nie ma, kurwa, tro-, troszeczkę dalej jakby to przeleciało, to by było fantastycznie. Jeszcze raz. Dobra. Zatrzyma się, zatrzyma się.
Patrzcie, field tested i pyk, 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 oddało, pięknie oddało. Pięknie oddało, zapiszemy go sobie, sprzedamy sobie Glocka i otworzę jeszcze, jeszcze coś sobie otworzę dzisiaj. Tylko co to będzie? Co to będzie? Hmm. Cybra bym sobie otworzył. Marble Fade'ik. Dobra, jedną sztukę i tak kończy, zakończymy tak. Hyper Beast, dobra. Jak najbardziej, jeszcze zależy jaki stan. Pięknie siadło. Pięknie, się, pięknie siadło. Ostatnia skrzynka na dzisiaj. Dzięki widzowie, jest zrobiony proficik. Widzimy się na kolejnym odcinku, także y, dzięki za oglądanie i siemano.